Ula Kalinowska. Jest z nami też Izabela Sałamacha. Ścigać się będzie Mariusz Wroniewski, Anna Bulik, Arkadiusz Jakubas, <laughs> ale też Daniel Kondraciuk i Aleksander Wencel.
I ruszamy w rejs, jak powiedział pan Aleksander. tysiąc sześćset dziewięć jest mila, jest rejs, mila niemorska, biegowa. tysiąc sześćset dziewięć metrów. Tyle do pokonania macie w dziewiątej serii tego wyścigu. Nie, w ósmej, nie przyspieszamy. Ósma seria tego wyścigu.
A jak już ktoś pokonał ten dystans i ma teraz chill, no to może iść na tak zwany lans. Namawiamy do tego, żeby odwiedzić nasze miasteczko biegowe. Po drodze do miasteczka biegowego także strefa chill. Tam jest ścianka, na której możecie się sfotografować, zrobić sobie pamiątkowe zdjęcia. Wrzucacie je w media społecznościowe i oznaczacie hashtagiem jedna mila. A w miasteczku biegowym też całkiem sporo atrakcji. Są tam stanowiska naszych partnerów Decathlonu, ale także Garmina oraz Żabki. Z tego co wiem, na stanowisku Żabki rozdawali pączki, więc no, może ktoś z Państwa jeszcze się załapie. Robota tutaj została zrobiona, tysiąc sześćset metrów przebiegnięte, no to pączka przecież można pocisnąć, co nie?
Ba, tysiąc sześćset dziewięć i trzydzieści cztery centymetry, to jest dopiero wyzwanie, to dwa pączki nawet. tysiąc sześćset metrów, jeden pączek, tysiąc sześćset dziewięć metrów, dwa pączki. A kto wam zabroni? Dawaj, Krzysiek, dawaj! Krzysztof Pławecki, on na trasie tego wyścigu i tak co drugi wyścig mamy tutaj oprawę naszych niebieskich. Tomek Ferenc, drugi z ekipy licznej, mocnej, głośnej z Chorzowa. A i dziewczyny, jedna, druga, trzecia, teraz biegają na drugie okrążenie.
Wyniki na bieżąco sprawdzacie w apce Roster Athletics, to będziemy Wam często powtarzać. Tam wchodzicie, ściągacie tę apkę, możecie tam znaleźć bieg jedna mila, tam sprawdzacie swoje wyniki, ale jest też tam kategoria Open, która jest aktualizowana na bieżąco.
Naciś, Krzysiu, naciś! Byle nie na odcisk, tak jest. Naciś, Krzysiu, naciś, niech niech ciśnie, i tylko zdrowo. I tak dalej, żeby nie miał takich zrywów jak Adrianek tutaj, co przystawał za węgłem, a jak trzeba było, to ruszył tutaj z kopyta elegancko, pięknie, na finiszu. Nieważne jak zaczynasz, ważne jak kończysz. Tomasz Ferenc, a my tylko przypomnijmy, że rekord świata na jedną milę należy do Hichama El Guerrouja, znakomitego marokańskiego lekkoatlety, który w dziewięćdziesiątym dziewiątym roku, czyli jeszcze w dwudziestym wieku, wykręcił trzy czterdzieści trzy trzynaście. Rekord Europy do Steve'a Crama, również starszy rekord z osiemdziesiątego piątego roku, trzy czterdzieści sześć trzydzieści dwa. trzy wtedy był jeszcze rekordem świata. Aktualnie to czwarty wynik, jeżeli chodzi o rezultaty osiągane na jedną milę. Rekord Polski Bronisława Malinowskiego trzy pięćdziesiąt pięć czterdzieści, cztery dziewiętnaście pięćdziesiąt osiem. Rekord Polski kobiet należący do Angeliki Cichockiej, uzyskany w Londynie przed dwoma laty. Uuuu.
No i Krzysiu od razu dostał wiatru w skrzydła, popędził do przodu. Ostatnie okrążenie przed nim. Taka chwila ciszy, chcieliśmy zapytać, jak tam u Państwa? Chłodniutko, co? Dobrze, nie? U nas też fajnie, bardzo.
Przypominamy, że dziewiąta seria już śmiało może się zbierać, szykować do swojego startu w strefie buforowej, tam gdzie Tomek Smokowski wyczekuje i wypatruje was tuż przed wejściem na bieżnię.
Pięknie potrafią zaadoptować te okrzyki piłkarskie do wymogów bieżni, do wymogów wyścigu na jedną milę. Jeszcze jeden, naciś Krzysiu, naciś i tak dalej, i tak dalej. Są naprawdę rewelacyjni dzisiaj z dopingiem nasi goście z Chorzowa.
Chcieliśmy zapytać, czy potem idziecie na jakąś imprezę.
Nie no, gdzie oni, impreza, coś ty. Sportowcy. Brawo, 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 końcóweczka, sześć minut złamane. Wielkie gratulacje dla zwycięzcy tego wyścigu. Dawaj Krzysiu, poszedł ostro, po bandzie, do końca. Ale przy takim dopingu no nie ma jak się obijać. Jedni już kończą, niektórzy mają jeszcze jedno okrążenie. Jakub Sajdak, on już skończył z czasem poniżej sześciu minut trzydziestu sekund. Gratulacje. Michalina Mańk, Michalinka finisz, końcowa. Czy jeszcze jedno okrążenie? Nie, nie, wystarczy, ile można. Spokojnie, tysiąc sześćset dziewięć wystarczy, dwa tysiące dziewięć. Komu to potrzebne?
Jedni kończą bieg, inni już skończyli, jeszcze inni szykują się pomału do biegu. Pomału w strefie buforowej zbiera się ekipa, która miała wystartować o godzinie siedemnastej zero sześć.
Arkadiusz Jakubas już na mecie i mamy kolejnego super biegacza z Chorzowa. Brawo! Brawo dla Ani Bulik. Ona też już dobiegła do mety, aż przysiądzie, przyklęknie, odetchnie. No tak, to jest dystans, który kosztował ją sporo wysiłku. Niby krótko można zignorować, ale ból jest nie do opisania. Właściwie cały czas praca beztlenowa.
Sabina Szmytke. To jest ostatni krok na tej trasie atestowanej. tysiąc sześćset dziewięć metrów. Gratulujemy kolejnej.
Katarzyna Janicka, Izabela Maszczyk, ale w tej serii startuje także Kamil Kiejko, Joanna Wazowicz, Piotr Pierzchała, Martyna Kmiecik, Maciek Paluch.